Dlaczego opieka paliatywna jest ważna?
No, yy, dlaczego jest ważna? Przede wszystkim ważny jest człowiek, tak? To jest najistotniejsze i najważniejsze. Tak jak Pan Jezus pochylał się nad chorymi, którzy nie tylko potrzebowali pomocy, ale sami czuli, że muszą przyjść, tak? Sam Chrystus mówił, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, ja was pokrzepię. I myślę, że to jest najistotniejsze i chyba najważniejsze przesłanie, żeby być dla drugiego, tak? Po to jesteśmy stworzeni, żeby być dla drugiego, bo przecież Pan Bóg, stwarzając człowieka, stworzył go w jakimś celu, tak? Nie dlatego, żeby się człowiekiem posługiwał, ale żeby ten człowiek miał do kogo przyjść, tak? Bo częściej Pan Bóg idzie do nas, my natomiast się często od Niego odwracamy. Nie zawsze chcemy służyć, tak jak On pokazywał. I to jest właśnie chyba to, co Pan Jezus pokazuje, czy Pan Bóg najpierw, prawda, po stworzeniu człowieka, kiedy nie chciał ukarać człowieka, tylko dawał mu do zrozumienia, że musisz zmienić swój sposób bycia, życia i postępowania. I przez to, oczywiście, jak niektórzy mówią, bo Pana Boga nie ma i dlatego jest cierpienie, jest choroba. Nie, to nie jest to. To jest właśnie nasz skutek grzechu pierworodnego, tak? Czyli musi być jakiś skutek, żeby później były jakieś, czy najpierw przyczyna, żeby był później skutek tego wszystkiego, tak? Bo Pan Bóg nie stworzył e, śmierci dla śmierci, tylko stworzył człowieka, żeby człowiek żył. A człowiek sam sobie, jak to mówię, ukręcił na siebie bat, bo nie wytrzymał e, nacisku szatana, który go zwiódł do grzechu. No i to jest efekt i dlatego dzisiaj e, społeczeństwo chyba coraz bardziej choruje, e, nie dlatego, że starzeje się, myślę, ale dlatego, że nasze życie jest nie tylko bardzo emocjonalne, stresogenne, ale jednocześnie chyba tu więcej musimy szukać przyczyn w tym, czym się odżywiamy.
No właśnie, y, organizowanie takich konferencji już y, z poparciem naukowych wykładów i tak dalej, księdza zdaniem ma sens dla samego społeczeństwa, nie tylko dla chorego?
Myślę, że tak, no bo prze-, po to się spotykamy, żeby jeden drugiego czegoś się nauczył, tak? Coś nowego ewentualnie wdrażał w swoją pracę, albo też nie stawał się takim, powiedzmy, mechanicznym yy, osobnikiem, który wykonuje tak jak robot, tak? Zaprogramowany i robię to. Czasem potrzeba właśnie jakiejś e, nowości, która by przyczyniła się do jeszcze czegoś lepszego, czegoś, jakichś nowych metod rozwiązania. Po to mamy i tutaj na tych stoiskach nowe rozwiązania kosmetyków, nowe środki pielęgnacyjne, nowe rozwiązania, o których powiedzmy sobie jeszcze może dwadzieścia lat temu nie mieliśmy pojęcia.
Dokładnie. Z przerażeniem czytamy prognozy Światowej Organizacji Zdrowia, która prognozuje wzrost zachorowalności na choroby przewlekłe, zwłaszcza raka, onkologiczne i tak dalej. Co my możemy jako, jako normalnie funkcjonujący ludzie zrobić już teraz, żeby przygotować się na ten okres, żeby odpukać, gdyby to nastąpiło, żeby go przejść jak najłagodniej i jak najefektywniej dla tych potrzebujących?
No, myślę, że chyba tu się bardzo szerokie nakłada myślenie w tym względzie, bo przede wszystkim musimy jakby podejść, czy jakby uosobnić się, czy, czy powiedzmy wejść w psychikę przede wszystkim najpierw chorego. Nie tyle opiekuna, który też nie zawsze musi być na tyle cierpliwy i na tyle pomóc. I dlatego przede wszystkim wiara powinna jakoś człowieka motywować przez pryzmat nie tylko cierpienia Chrystusowego, tak? Przyjdźcie do mnie, uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem. I właśnie tej pokory, czasem choroba, cierpienie powinno nas uczyć. Ja jako y, też posługujący w hospicjum y, świętego Józefa y, w Radomiu przy Caritas y, naszej radomskiej, ale na co dzień pracuję już osiemnasty rok w szpitalu jako kapelan, więc na co dzień mam do czynienia z chorymi. I to, co przed chwilą nawet było powiedziane w konferencji pielęgniarek, prawda, opiekuna medycznego i tak dalej, to tu żeśmy chwilę tam z osobami rozmawiali, że to jest ładnie, pięknie na papierze, tak? Ale ja mówię, tu trzeba rozumieć kontekst tego, że ja i ty, tak? Czyli ja opiekun, ty chory. I wtedy dopiero możemy, bo jeżeli będziemy ujmować, że ja opiekun mający dwadzieścia trzydzieści osób pod sobą, nie dam rady, bo nie wytrzymam tej presji i wtedy muszę tak emocjonalnie, może na kogoś czasem krzyknąć, żeby go uspokoić, a on w tej chwili potrzebuje mojej pomocy. Ja sam nie dam rady. Natomiast jeżeli jestem, mam pod sobą jeden, jedną, dwie, trzy osoby, to jestem zdolny, powiedzmy, jak najpiękniej tą pracę swoją wypełnić, pod warunkiem, że to mnie pasjonuje, że ja po prostu czuję to, co tego. Mam taką znajomą swoją, która co jakiś czas jako opiekunka wyjeżdża za granicę. I tam właśnie ma, jest sama, więc cały dzień ma do dyspozycji, więc i rozmawia, i, i, i powiedzmy, co trzeba wokół niej, pielęgnacja i wszystkie inne czynniki, i to wtedy dopiero ma sens tego wszystkiego. Natomiast jeżeli zajmujemy się wtedy większą grupą, wtedy rzeczywiście pozostawia wiele to do, do życzenia.
No właśnie, jest ksiądz opiekunem chorych. Takie pytanie może, nie wiem, jeśli ksiądz zechce odpowiedzieć, czy osoba, która wie, że zbliża się do okresu swojego życia, może oczekiwać tego przejścia, tej swojej śmierci, będąc zwyczajnie szczęśliwą?
To znaczy na pewno jest e, złożone, tak jak powiedziałem przed chwilą, kwestia wiary, kwestia rozumienia tego, bo czasem okazuje się, że chory jest bardziej przygotowany na swoje odejście, aniżeli rodzina. I czasem potrzeba wiele rozmowy, e, bo mówię, rozmawiam na co dzień prawie że z chorymi, a czasem i z rodzinami, chociaż z rodzinami może mniej, tak? I wielu potrafi się właśnie pogodzić. Często mówi tak, księdza, ja wiem, Pan Jezus ode mnie więcej cierpiał. Mam za co czasem odpokutować. To wszystko umiem ofiarować w tych intencjach, nie tyle koniecznie wynagradzających, prawda, co ja często też mówię, e, takie intencje, może za kogoś, może ktoś potrzebuje właśnie tej modlitwy, tego cierpienia, tak jak właśnie my potrzebowaliśmy cierpienia i śmierci Chrystusa po to, żeby być zbawieni.
Że opieka paliatywna, czy w oddziale stacjonarnym, czy w opiece domowej, to nie jest, no, w cudzysłowie, jak to się mówi, umieralnia, tak? Tylko my pomagamy żyć, żeby te, te ostatnie dni życia pacjentów były jak najlepiej, tak? Żeby każdy dzień był dniem radości, tak? Mimo że to może być ostatni dzień.
Czyli organizowanie takich konferencji, gdzie spotykają się firmy, uczestnicy, osoby, które się opiekują, Pana zdaniem, na, i jakie to ma znaczenie dla, nie tylko dla Was jako personelu, ale też dla społeczeństwa?
Myślę, że społeczeństwo bardziej robi się uświadomione, że tak powiem, tak? Czemu my służymy, czemu ta opieka paliatywna ma służyć. No, oby tych takich konferencji było jak najwięcej. Widać po, po uczestnikach, że, że są te konferencje paliatywne potrzebne.
Zdrowie psychiczne jest ważne?
Bardzo ważne jest zdrowie psychiczne, ponieważ daje to rozwój do odkrywania, przeżywania emocji. Więc jest to podstawa do przebywania z osobą cierpiącą. Daje nam to pozytywne przede wszystkim, daje nam wrażliwość. Wrażliwość na to, co odbieramy od takiej osoby cierpiącej, ale dam, daje nam również wrażliwość na to, co my odczuwamy i na cały świat.